Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Giants Citizen Kabuto. Ostatnio zbudowaliśmy bazę i mieliśmy szukać odrzu nart. I na tym sobie zakończyliśmy, więc lecimy szukać odrzu nart. Dobra, tam była nasza baza, więc musimy iść tu za światełkiem. Dobra, na pewno coś tutaj na nas będzie czekało niedobrego zaraz. Jestem tego pewny. W sumie amunicję. Ciekawe, czy mógłbym teraz się cofnąć i amunicję sobie odnowić. Okej, tam są rozpruwacze, to raczej tam nie chcemy iść. Dobra, już widzę, że trzeba rozwalić. O, dobra, jest sklep, no to nie musimy się martwić o amunicję. Dobra, trafiłem. Ci jeszcze tu latających mają. I to jeszcze. Dobra, to ja do sklepu na chwilę. W sumie nie to zrobiłem, z ekwipunku wyrzuciłem teraz tą. Nie mogę się w nich celować. Dobra, trafiony. Sami sobie koszary rozwalili. Niesamowici są. Nie mam strzykawki teraz, najgorzej, ale mogę się wyleczyć chyba tak w sklepie po prostu. Oj, ale bardzo mało. O dobra, tam są odrzunarty. Tylko trzeba te działa rozwalić. Jakim cudem ja obrywam? O dobra, od tego, no. To sobie może HP odnowię na nim? O, escape'a przytrzymałem. Jeszcze jeden. Dobra, nie chciałem tego. Czy ja mogę stąd wyjść?
Dobra, chyba jak już tak kliknę, to nie mogę tego odcofnąć. Odcofnąć. Odznaczyć nie mogę. To unlucky. Dobra, weźmiemy sobie amunicję, odnowimy. Czy ja z wami się muszę bić? Raczej nie. Dobra, idziemy po odrzunarty. Nie będziemy się tutaj bawić. Po to tu przyszliśmy.
Stój, poczekaj. Nigdy przedtem nie prowadziłaś takiego pojazdu. Wskakuj. Jan poprowadzi. A więc jeszcze raz. Tu mamy hamulec, a tutaj gaz. Dobra, od tej chwili możesz prowadzić. Mam właśnie dużo rzeczy do przemyślenia.
To nieźle żeś poprowadził. Dobra, let's go. Dało się to jakoś przyspieszać? O, dało się, jak się chyba to właśnie ma. Można też strzelać rakietami z tego. Nawet spoczko. To też będą wyścigi właśnie i to będzie dopiero. Tylko jak robię taki ostry zakręt, to aż mnie spowalnia całkowicie. O, jeszcze władczynie. Masz. Koszary, jeszcze czego. Czy ja mogę tu wlecieć sobie? Bym te rakietki chciał. Dobra, chyba teraz musimy przebić się tak samo. Czy ja tu miałem się przebić?
Dobra, udało nam się.
Oto jesteśmy. To wulkan ślepca, nazwany tak 300 lat temu przez Rexusa, słynnego niewidomego proroka.
Ale tu nie ma wulkanu.
No a czego oczekiwałaś? Ten biedak był ślepy.
Słuchaj, jak mamy znaleźć pałac mojej matki? Mam przyjaciół, którym grozi niebezpieczeństwo.
Cierpliwości, dziecko, gdyż mam przebiegły plan. Ale najpierw musisz oczyścić te wyspy ze wszystkich gwardzistów.
Dobra. Oczyść teren ze wszystkich gwardzistów. No to let's go. Dobra, jakieś moce sobie możemy wziąć, coś fajnego. W sumie nie potrzeba nawet. Dobra, nie ma tu żadnych dział już. Okej, zaczynam od snajpera. Dobra, to może pójdzie szybciej niż myślałem. Ten łuk jest zbyt dobry. Powinni go znerfić. Boom. O, przeżyli. Oszukują. Ten się w bunkrze schował. Cwaniak. A jeszcze jeden. No dobra, i tam jeszcze jakaś grupa. Nie trafiło. Dobra, czyżby wszyscy? Wszyscy, okej.
W porządku. Droga czysta. Co to za plan? Dlaczego?
Poczekaj. Tak, doskonale.
Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłeś.
Wszystko pod kontrolą, moje dziecko. Och, litości, co się z nami stanie?
Niezła symulacja.
Weźmiecie udział w wielkich wyścigach od żunat. Zabrać ich!
A co się stanie, jeśli wygramy wyścig?
Weźmiecie udział w wyścigu finałowym w sekretnym pałacu. A jeśli i ten wygracie, będziecie mieli zaszczyt zostać złożeni w ofierze dla Kabuto.
O nie, nie, zaraz umrzemy, o litości!
Jan, przestań!
Wspaniały ze mnie aktor, nie?
Dobra, ale wyścigami zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy się teraz ścigać i to chyba będzie dość sporo tych wyścigów, bo tu pamiętam, że to chyba było trzeba wygrać to z 4 albo 5 razy nawet. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.